Witam wszystkich. Jest 16 marca. Pokażemy raczej ostatni filmik na razie. Jak tu jest z tymi młodymi. Młodych jest 35 sztuk, takich już fajnych. Same Budapeszty. Pokaż się. Takie są młódki. To są siwe. Budapesztka bardzo z daleka, samica ich, matka z Chorzowa. Bardzo dobre gołębie. Kupiłem kiedyś 22 sztuki. I to są gołębie puszczane były. Matka i ojciec jego. Tu jest też jeden. Tu jest jeden deresz. Obrączki kupiłem takie. Także tu są kolejne dwa młode. Bardzo fajna para. Czyściutki, a widzę młody jeden taki jakiś ma piórka. Tu jest kolejny. Tu karmię egierskie jednego młodego i jednego kolczatego Budapeszta. Podłożyłem im, ale widzę Budapeszt go zaczyna przerastać już. No. Tu jest drugi. Następny. Zaczynają znosić drugie jajka już. Tu jest kolejne dwa młodziaczki. Jeszcze mi tam na strych uciekły. Jeśli przeżyją, to zobaczymy w tym roku, dokąd dojdę <clears throat> z puszczaniem. Jak na razie pierwszy raz w tym roku puściłem na 4-5 km. Dokładnie to tego nie zmierzyłem. Z 10 przyszło 6. Także nie za specjalnie, ale gołębie były też zamknięte. Także nie ma co liczyć, że przychodzi dużo więcej.
Tu są same takie zawodowce. Ogólnie tych wcale nie wypuszczałem. To jest na rozpód. Ale też dobrze karmią. Tu jest dwa młodziaczki. Tu jest kolejne dwa. No i tam odsuń się. Tam też siedzą dwa. Deresze tylko mają, widzę, jedno jajko zalężone, drugie pewnie nie zalęgnięte jest. Tu Budapesztka zniosła drugie jajko. Na razie z tych gołębi jestem zadowolony. Ja ich kupiłem od kolegi takiego ze Strzyżewa. Także karmią fajnie. O. Tu jest kolejny jakiś aparat. Tu mam bociany i berlingi. I przyszedł mi tipler. Ten tipler to już przychodzi 2 lata z rzędu. Co go sprzedam, to zawsze przychodzi na wiosnę i w połowie lata. Mądry gołąb, nie wiem gdzie on tam był, ale sparzył mi się niepotrzebnie. Z fajną tutaj samicą, bocianko. Tu też jest kilka młodych. Tam są dwa. Wszystkie te gołębie bociany były kupione od takiego hodowcy z Łazów, pana Tadeusza. Chodzić bardzo ostro chodzą. Kilkanaście sztuk z tych też jest puszczane gołębie. A raczej najmądrzejsza to jest ta berlinga, samica. 24 km. Niemożliwe na takiego gołębia, a jednak. Miałem 4 sztuki, 3 mi poszły do Radzynia. Jedna została. Samiczka. Tu jest kolejny młody. Tu są dwa berlingi.
Także tak to się przedstawia. Takie są bocianki. Tu jeszcze jeden się schował. O. Nie chcę już ostro chodzić, bo to wszystko ma młode, gołębie są zmęczone karmieniem, ale pociągnę dwa razy młode i już koniec będzie z młodymi. Wtedy ostre gonienie. Myślę, że i te wypuszczę <clears throat> na wolność. Pewnie ten pan czeka na to, że coś przyjdzie. No ale na razie musi czekać. Niech uchowają coś i wtedy się wypuści. Także panowie, pozdrawiam. Tak to się przedstawia u mnie. Dzięki. Na razie, trzymajcie się.